Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym programie Wychowanie przez góry dla gór. Dziś korzystamy z gościnności studia letniego RELAX. Obecnie gościmy w studiu najmłodszych wychowanków klubu sportowego Aesculap. Są to.
Nazywam się Marta Sosnowska, mam 10 lat, jeżdżę w Eskulapie 4 lata.
Nazywam się Michał Leszek, mam 10 lat, jeżdżę w Eskulapie pierwszy rok.
Nazywam się Maciek Brzeźniak, jeżdżę pierwszy rok w klubie narciarskim i mam 8 lat.
Jestem Agnieszka Leszek, jeżdżę już w Eskulapie jeden rok i mam lat 8.
Jestem Magda Sosnowska, mam 6 lat, jeżdżę pierwszy rok i...
A powiedzcie, jak to się stało, że dostaliście się do szkółki? Czy to za namową kolegi, czy to w telewizji podpatrzyliście?
Nas tata namówił.
Mnie też tata namówił.
Też.
Tata, tak? I co tato musiał tak namawiać, że trzeba iść od razu.
Nie, od razu żeśmy się zgodzili.
Podoba się narciarstwo, tak?
Tak.
I zaczynaliście na jakich stokach?
Na Łysej Górze, na Babińcu, na Strzesze.
Ale same początki chyba Szybowcowa Góra, tak?
Tak.
Na trawie, bo to taki ma program nauczania szkoła Aesculap.
Tak.
I powiedzcie, na czym się lepiej jeździ? Na trawie czy na śniegu?
Na śniegu, bo śnieg jest bardziej śliski.
Szybciej się jedzie.
No.
Szybciej się jeździ, tak? Ale jak jest taka stroma góra i taki ślizgi śnieg, to co? Nadal lepiej na śniegu? Czy trochę strach?
Tak. Na sztucznym, na sztucznym.
Ale trochę strach, prawda?
Tak. Tak kijki przekładać
No troszeczkę.
Jest taki...
na jak się patrzy na slam, tak myśli, że się pomyli, gdzie tu jechać.
No właśnie.
To wy już żeście w zawodach startowali?
Tak.
Tak.
W zawodach. A w jakiej jesteście grupie wiekowej? Bo to zdaje się jest podzielone tak...
Ja jestem najmłodszej.
Dzieci młodsze, tak? I ty też?
Tak.
A wy tutaj też
Dzieci starsze.
Też.
starsi, tak? Jesteście już. I jakieś wyniki zdobyliście już, jakieś dyplomy?
Ja dwa.
Dwa dyplomy już. O, proszę.
Ja jeden.
Ja kilka już mam.
No też kilka. Znaczy ja mam 3, 4.
Kilka dyplomów.
I dużo żeście startowali na zawodach?
No tak, nawet.
Tak. Średnio.
I nadal strach?
No.
Nie, tak już duży taki już nie jest.
Już się tak, jak się ma jechać, to już taki trochę człowiek się czuje lepszy.
Zależy jaki slalom, jaki śnieg. No bo jak się
Lepiej, tak?
Na początku tylko.
na starcie się bardziej może się spocić, denerwować.
Denerwuj. A najlepiej się czuje człowiek, jak przyjedzie już z mety.
Metę. I linię mety. No właśnie.
Linię mety.
Można się dowiedzieć.
Żal jest trochę, jak się nie zdobywa pierwszego miejsca.
Żal. Duży żal.
Ale jak się już ma iść do domu, to później jeszcze tak się wydaje, że jak się jedzie, to wydaje się, że dopiero się jedzie na narty.
Tak.
Jak się gdzieś jedzie, to się wydaje, tak się w góry patrzy.
Zajęcia zaczynają się rano, o 8, tak?
Tak.
Tak. O 7:50.
Tak. Były najpierw były sobota, a później były w sobotę i w niedzielę.
I chce się tak wstać rano, żeby...
Nie, nie.
Nie.
A jak deszcz pada?
O jest.
Rano, później znów rano, później rano do szkoły, później znów rano, później znów rano.
Nie chce się trochę, ale już później jak się narty założy, prawda, to już jest wesoło. Na obozy zimowe jeździcie ze Esculapem?
Tak.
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 Gdzie już byliście?
Na Ścieżce Akademii.
Na czas.
Na Szczerz Akademii?
Na Odrodzeniu.
Na Odrodzeniu? I tylko na Odrodzeniu?
Nie, w Czechosłowacji, w Herlikowicach.
Nie, w Czechosłowacji.
Aesculap jeszcze organizuje wyjazdy za granicę, tak?
Tak.
Tak.
Do Czechosłowacji.
Do Harrachowa.
Fajne są stoki w Czechosłowacji?
Tak, w Harrachowie jest bardzo fajny stok.
Tak.
A jak jest w grupie? Powiedzcie.
No fajnie, przyjemnie.
No fajnie, przyjemnie,
Koledzy
Przyjemnie.
czasami smutno, jak
fajni są. No.
Smutno czasami.
wyciągi nie chodzą, to tak smutno, jak się
Trzeba podchodzić.
Trzeba podchodzić, prawda?
podchodzą.
Jak deszcz pada i zimno jest. Jak jest zimno, to jak?
O, no. Tak się jak się zakłada pierw narty, takie zimno, to tak się jak trzeba się pierw rozgrzać, później no to fajnie później jest, tak ciepło.
A później jak się rozgrzewa, tak siedzi na nartach, to jest ciepło. To już jest fajnie. No.
Już jest lepiej. I teraz, słuchajcie, oczekuję szczerej odpowiedzi. Co byście zmienili w klubie?
Żeby wyciągi chodziły, tak, żeby się nie psuły.
Nie chodziły cały czas. Były młode, żeby były stoki ostre.
Ostre stoki, to lepiej by było.
Mulde ostre.
Tak, żeby cały czas był śnieg.
No właśnie.
Żeby cały czas był śnieg, nie było takich gorączek jak dzisiaj.
No.
Tak. Obecnie szkoła organizuje obóz sportowy w Borach Tucholskich. W następnych programach przedstawimy Państwu relacje z tego obozu. Teraz dziękuję gościom za przybycie. Dziękuję za uwagę.
Do widzenia. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.